Popatrz na ręce, jak tamte wodze. Dobre, dobre zagalopowanie.
Dobra noga?
Dłonie kciukami do góry, zamknij je na wodzach.
Tak, dobra.
Nie pochylaj się.
Wytrząsłam nogę.
Nie pochylaj się. Zagalopowanie od ciebie ma być, nie od konia. Teraz dobrze. Dłonie kciukami do góry, prawe ramię troszkę do tyłu. Więcej na prawej wodzy teraz. Nie ciągnij za lewą. Prawa wodza, lewa łydka. Hop, hop, hop. Dupcia wyciera siodło. Dobrze. Dłonie kciukami do góry. Lepiej. Tak, tak, tak. Teraz dobrze. Teraz dobrze. Na zakręcie troszkę więcej ciężaru na zewnętrzną, teraz na prawą.
Dobra.
Na prawe szczenię nadeptujesz, a lewą łydkę przyciskasz.
O!
Dobrze, poczułaś?
No.
No, on ma się zgiąć w boku, a nie przechylić do środka.
Dobra. Dobra.
Do tyłu ramiona, nie leż, nie leż, usiądź na dupie jak baronowa. I dupa popycha ładnie, dupcia wyciera siodło. Dobrze, lewy pośladek, znaczy prawy pośladek, yy, ta, lewa łydka na zakręcie. Prawy pośladek, lewa łydka, dobrze.
Wow. Za bardzo się skręcam.
Do tyłu yy, zewnętrzne ramię troszeczkę.
Dobra.
Dobrze, dobrze. Do, i nie pochylaj się do przodu.
A, to dlatego mnie wysadza z siodła.
No, nie pochylaj się do przodu, siedź prościutko.
Nie, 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 nie.
Przeanglezuj, przeanglezuj, przeanglezuj. Jak przechodzisz do kłusa, to przeanglezuj, bo jeszcze za słaba jest równowaga w ćwiczebnym kłusie. Do tyłu ramiona, do przodu ręka. Ta strona troszkę gorzej. Prawa wodza na